Witajcie na kanale Życie Pełne Książek i dzisiaj przychodzę do Was z unboxingiem paczki od Magical Suitcase. Jest to słowiański box yy, Bogini Ziół. No. O, lista. Co tu jest, ale... Tak. O, mamy świeczkę. Bogini Ziół i to jest mech, sosna, leśny spacer. Zobaczymy. O, piękny, kurczę. Taki uspokajający. Taki leśny, uspokajający zapach. No, piękny. Mhm. O. Jakaś butelka. <laughs> Nalewka bogini Mokosz. Bursztyn bałtycki, róża stuiczna. I żeby do tego dodać alkohol. Aha. Do alkoholu. No dobra, ja jeśli chodzi o alkohol, jestem wybredna, ale myślę, że znajdę coś. Mam kieliszek z, z innego boksa, więc dokładnie z niesieniary. <laughs> Będzie jak znalazł. I tutaj herbata, wspomnienia szeptuchy, maliny, mm, liście malin, hibisków, czarna porzeczka, słodka skórka róży <laughs> i jabłka. Ciekawe.
O! Tu coś do jedzenia. O, orzechy pionące. <laughs> No dobra. Tutaj widzę kolejną butelkę. Zaraz zobaczymy. Zimowa sól do kąpieli. Sól morska, sól Epsom, mięta, żurawina, jemioła, anyż, cynamon, witamina A. No, pierwszy raz trafiam na solę do kąpieli. Ja rzadko używam, no na razie mam tylko jeden jako prezent. To będzie moja druga sól do kąpieli. Pachnie całkiem nieźle, więc jest to obiecujące. No. Tutaj mamy rzecz. Hmm. Szczerze mówiąc, nie wiem, do czego może być. Zaraz zobaczę na liście. Jakąś roślinną. A, to jest roślinna zakładka z linijką. O, o też mam. Tutaj w spisie orzechy pionące. To faktycznie są do prania. I tutaj jakiś włóż do lnianego lub bawełnianego woreczka, wystarczy pięć sztuk i wrzuć do bębna pralki. Nie dodawaj detergentów. No dobra. A może pokażę, jeśli chodzi o zakład, zakładkę. To tak. Mam nadzieję. Dobra, mam nadzieję, że to złapie ostrość. O, a widzę, że z tyłu ma taki wzorek. Taki roślinny wzorek. Dobra, mam nadzieję, że złapało. Jak nie, to będzie jakaś przebitka dodatkowa.
Mhm. No i ostatnia rzecz. Tak. Jak w spisie widać, to właśnie siedem rzeczy. I tu jest książka. Kurczę, ładnie to jest. Kurczę, okładka mi się podoba. Fajne te złoczenia. Hmm. O, mamy tu autograf. Niech, niech moc bogiń prowadzi i wspiera. Joanna. Hmm. <laughs> Jaka dedykacja. Mikołajowi i innym wiedźminom, którzy byli i są w moim życiu. <laughs> Ale kurczę, wklejka to jest ładna, no podoba mi się. Akurat niewiele wiem o tej książce, jedyne co słyszałam opinię, to z... Opinie ma dość podzielone, że chyba jest jakiś zarzut y, mieszanie wierzeń słowiańskich i Wicca. No, no dobra, to może być jedyna wada, ale niech będzie, najwyżej będzie... Yy, najwyżej to będzie jedyna wada, ale jestem i tak ciekawa. O, z tyłu też jest ładna wklejka. Kurczę. A to trzeba, kurczę, to wydanie mi się podoba. Oj, to, to, to może te złoto to się ścierać, ale tak to kurczę. Okładka piękna, wklejka piękna. To twarda oprawa, jak widać. Strona. O. <laughs> Trochę jest przepisów, na, na przykład nalewka z dzikiej róży na odporność. To tak będzie miało z... O, trochę roślin, trochę zastosowania.
Plus nazwy. Akurat może, komu, może komuś przeszkadzać, ale mi nie. Akurat to są, jak widzę, nazwy roślin po łacinie. A ja akurat no jestem już po pierwszym stopniu architektury krajobrazu i tam mieliśmy przedmiot, gdzie uczyliśmy się e, oczywiście nie na wszystkich nazw, ale no trochę nazw łacińskich, jeśli chodzi o rośliny, a zwłaszcza drzewa. To akurat mi nie będzie przy... przeszkadzać, może sobie coś przypo... przypomnę albo się nauczę nowego. O. Vinca minor na przykład, to akurat to już miałam tą roś... o tej roślinie na studiach. Barwinek pospolity. No akurat tą nazwę pamiętam. Roża kanina, no. Róża. Akurat kaninę, akurat tego rodzaju róże to mieliśmy. O, sosna. Mhm. No dobra, to tak podsumowując. Książki jestem bardzo ciekawa, na pewno to jest bardzo ładne wydanie. O, świecka jest udana. Mm. No myślę, że reszta też. Zakładek mam dużo, więc to tak średnio mnie jara. Akurat to praniem się nie zajmuję, jeśli... To więc trzeba jakoś będzie trzeba kombinować, jeśli chodzi o te orzechy opionące, żeby wsadzić. To z tym trochę będzie kombinowania, ale tak. No to w sumie, kurczę, tutaj większy... No nie wiem, ale najbardziej mi się podobają te sole do kąpieli. Zapach jest obiecujący naprawdę. Herbatę to, mówię, to... Nie wiem, co sądzić, ale zazwyczaj to tutaj herbaty to były dobre. No na pewno świeczka. Świeczka, świeczka to jest naprawdę świetna, jak zawsze. <laughs> No. To może jest tylko siedem rzeczy w tym boksie, ale jestem zadowolona i jeśli jesteście ciekawi, to ja zamówiłam trzy boksy. No tak, <laughs> zaszalałam. Akurat jeden to może być trochę później. No. No to mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i zapraszam na inne.